Cześć! W tym filmie chcę zaprezentować Wam jedną z nowości amerykańskiej firmy Crosman. Pistolet pneumatyczny Crosman tysiąc dziewięćset jedenaście B B. Pistolet Crosman tysiąc dziewięćset jedenaście B B to półautomatyczny pistolet pneumatyczny wzorowany na legendarnym pistolecie wojskowym M tysiąc dziewięćset jedenaście. Wiatrówka ta strzela śrutem stalowym okrągłym kaliber cztery czterdzieści sześć milimetra, tak zwanym śrutem B B. Szkielet pistoletu wykonano z wytrzymałego tworzywa A B S, które doskonale imituje oryginalne polimery stosowane we współczesnej broni palnej. Ruchoma lufa, mechanizmy wewnętrzne oraz wymienny magazynek pudełkowy zostały wykonane z metalu. Pod lufą znajduje się szyna akcesoryjna w standardzie Weaver, umożliwiająca montaż oświetlenia taktycznego lub celownika laserowego. Pistolet zasilany jest nabojem C O dwa dwanaście gram umieszczanym pod zdejmowanymi okładzinami chwytu. Jeden nabój wystarcza na oddanie około osiemdziesięciu strzałów. Również w rękojeści znajduje się dwurzędowy magazynek, który mieści dwadzieścia stalowych śrucin B B. Strzelanie pistoletem Crosman tysiąc dziewięćset jedenaście B B odbywa się w trybie Double Action Only, co oznacza, iż przeładowanie oraz napięcie mechanizmu uderzeniowego następuje każdorazowo poprzez naciśnięcie spustu. Przed oddaniem niekontrolowanego strzału chroni bezpiecznik nastawny umieszczony z prawej strony tuż nad językiem spustowym. Podsumowując, pistolet Crosman tysiąc dziewięćset jedenaście B B należy do grupy replik broni palnej krótkiej, które umożliwiają bezpieczny trening strzelecki oraz taktyczny przy zachowaniu znacznego realizmu. Szyna Weaver umożliwia montaż różnego rodzaju akcesoriów, a tryb strzelania Double Action Only pozwala na oddawanie szybkich strzałów jeden po drugim. Dane techniczne. Kaliber cztery czterdzieści sześć milimetra. Prędkość początkowa sto czterdzieści sześć metrów na sekundę. Energia kinetyczna pocisku poniżej siedemnastu dżuli. Długość całkowita dwieście dwa milimetry. Waga zero przecinek trzydzieści osiem kilograma. Magazynek dwurzędowy dwadzieścia śrucin B B. Tryb pracy półautomatyczny Double Action Only.